<coughs> Przepraszam. Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na piętnastego, na piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I patrzę, że jeszcze Państwa nie widzę, chyba że tą transmisję zrobiłam prywatną, ale chyba nie prywatną. Mam nadzieję, że zaraz się Państwo pojawicie. Jeszcze słuchajcie, sprawdzę, edytuj, czy przypadkiem nie jest prywatna, bo nikogo nie widzę. Już patrzymy, gdzie to się kurczę patrzy. Gdzie to się patrzy? O, jest Mateusz C. Cześć Mateusz. Dobra, czyli już wiem, że nie prywatna, uf. Czyli normalnie transmituję, tylko po prostu oprócz Mateusza jeszcze nikogo nie ma, bo energetyka trochę wcześniej, ale zawsze się spodziewajcie Państwo między dziewiętnastą trzydzieści w normalnych warunkach, a dwudziestą pierwszą trzydzieści. Już widzę Was, dziękuję bardzo. <clears throat> Dobrze, witam Państwa w Energetyce na piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na środę, środę, ty, ty, środek tygodnia, środa, dzień Merkuro, Merkurowy, Merkurego, czyli tak naprawdę dobry do komunikacji i to, co napisałam w treści filmiku, żadne złe aspekty nie będą nam przeszkadzać, tak? Czyli można powiedzieć dzisiaj, jutro, przepraszam, bo to na jutro, nie ma żadnych ważnych decyzji, aspektów. I teraz tak, działa na pewno jeszcze pełnia, dlatego że pełnia miała miejsce trzynastego o dwudziestej trzeciej dwadzieścia sześć i tak naprawdę dzisiaj jest pierwsza doba pełni, jutro będzie druga do-, doba pełni, czyli jeżeli ktoś jeszcze nie będzie, nie będzie dobrze spał, to słuchajcie, to słuchajcie, jak najbardziej, jak najbardziej można zwalić na pełnię. Jeżeli będziemy poddenerwowani, to też zwalić na pełnię, ale złych aspektów nie będzie. Czyli bym powiedziała tak naprawdę, jaki będzie ten dzień, w dużej mierze możemy sami zapisać. Słońce w znaku Koziorożca, czyli sprzyja pracy, mozolnej pracy, robienia wszystkiego tak jak należy. Księżyc w znaku Lwa, co niektórzy będą chcieli, nie wiem, błyszczeć, może trochę wywyższać się, może narzucać nam swoje zdanie. Poza tym szóstka z dnia, czyli jak najbardziej do takiego uporządkowania wewnętrznego, do dobrych relacji uczuciowo-rodzinnych też sprzyja. Jedynka z dnia, dziewiątka z roku, czyli całość siódemka, jak najbardziej dobry do rozwoju wewnętrznego, do uczenia się, uczenia duchowego albo uczenia się języków, dobry do podróży, jak również planowania podróży. Może trzeba zobaczyć, czy jakaś promocja na bilety lotnicze nie jest. Z minusów możemy troszeczkę mieć smuteczki. No i to tyle. I teraz tak, słuchajcie, Dzisiaj pozłacany tarot. Ja mam na stanie do unboxingu, ale nie, tak jak mówię, nie pracowałam prawie dwa miesiące, teraz pracuję i na razie jestem za bardzo zmęczona na unboxing, na dodatkowy, dodatkowy filmik, więc jak będę, pewnie w lutym będę robiła, może się uda w drugiej połowie stycznia, aczkolwiek wątpię. Natomiast teraz będę wyciągała karty dla poszczególnych znaków. Państwo bardzo lubicie właśnie ten, ten tarot, pozłacany tarot Ciro Marchetti. Wiem, że go lubicie i myślę, że wszyscy zadowoleni. Zaczynamy od ryb. Co dla ryb? Dla ryb karta świat, czyli ryby, otwierajcie się na wszystko, co jest związane ze światem, czyli na zagranicę, na uczenie języków obcych, na kontakty z obcokrajowcami, na ściągnięcie czegoś z zagranicy. Wszystko, co związane z zagranicą, jest dla Was ważne, a jeżeli nie chcecie się otwierać za granicę ryby, to przynajmniej otwierajcie się na świat lokalny i jak najwięcej bywajcie wśród ludzi w nowych miejscach. Co dla barana? Dla barana mamy ósemkę mieczy. Generalnie nie jest to jakaś bardzo zła karta, ale ona na przykład mówi o tym, że możecie własnymi myślami się ograniczać, tak? Czyli związane ręce, czyli poprzez swoje lęki, trudne myśli ograniczać, więc ja Was z tych ograniczeń wyrzucam. Zwróćcie uwagę też na różne dolegliwości neurologiczne, jeżeli chodzi o organizm. No i generalnie siebie nie blokujcie, nie podcinajcie sobie skrzydeł. Ja jeszcze tylko, przepraszam, muszę krzyknąć do Kuby. Kuba, wyłącz pierogi, żeby się nie przypaliły. I zostaw, tylko wyłącz, tylko wyłącz. Jak chcesz, to zaraz będzie byk. Co dla byka? Nie by, byk, ja później bliźnięta. Co dla byka? Dla byka, słuchajcie, bardzo dobra karta, karta Królowa Denarów. Czyli można powiedzieć po pierwsze, sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne, czyli pierwsza informacja. Druga informacja, bardzo dobry czas na wszelkiego rodzaju ruchy związane z materią. Czy byście chcieli oszczędzać, czy byście chcieli spłacać, czy byście chcieli z kimś mądrym na temat finansów porozmawiać, bardzo dobry, bardzo dobry czas. Czyli mamy byka, bliźnięta. Kubuś, chcesz?
Bliźnięta.
Tak, możesz się Państwu pokazać, powiedzieć dzień dobry.
O, ja dzisiaj niewyględny.
Tak, bo dzisiaj Kuba miał dzień domowy, pomagał mamusi.
Dzień dobry. Ale, ale też dużo swoich spraw robiłem. Dobrze. Dla bliźniąt, dla wszystkich bliźniąt na jutro.
Dobrze, dla bliźniąt. Dobra.
Trójka buław, może jakaś podróż, tak?
Bardzo dobra karta, czyli karta, karta trójka buław dla bliźniąt. Otwierajcie się na nowe możliwości, na nowe horyzonty, sięgajcie gwiazd, czyli miejcie ambitne projekty i nie tylko mieście w aspekcie myślowym, ale również działajcie, spotykajcie się z ludźmi, słuchajcie też, można powiedzieć, również pomysłów innych ludzi. Słuchajcie, muszę na chwilę wyciszyć te, te telefon i już idziemy dalej. Bliźnięta już były, teraz rak. Co dla raka? Dla raka karta kochankowie. Bardzo dobra karta, która mówi: otwierajcie się na miłość. Miłość do siebie, miłość do partnera, partnerki, miłość do innych ludzi. Z czym może być problem? Z troszeczkę z podejmowaniem decyzji, staniem na rozdrożu. Ale ja zawsze, jak jest taka karta stania na rozdrożu, to brać dwie rzeczy i się w ogóle nie przejmować. Jakoś to generalnie będzie. Dobra też do planowania podróży. Co dla lwa? Dla lwa mamy rycerza mieczy, czyli jutro rycerzy, czyli jutro lwy będą dużo myśleć, dużo analizować, może dużo gadać, albo mieć cięty język i komuś tam słowem dofasolić. Natomiast gdyby chciały się czegoś uczyć, robić ambitne rzeczy, wytężyć umysł do wymyślenia czegoś, bardzo dobra karta również do zdawania egzaminów. Karta męska, sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. Co dla panny? Dla panny piękna karta Król Denarów. Czyli gdyby, gdyby panny chciały się otwierać na relacje damsko-męskie, czy przyjacielskie, czy biznesowe, czy uczuciowe, będą trafiały na mądrych mężczyzn, więc to jak gdyby bardzo duży plus. Natomiast gdyby chciały jakieś ruchy zawodowo-finansowe zrobić, to też można powiedzieć dobry czas. Dobry czas do inwestowania albo zbierania plonów wcześniejszych inwestycji. Co dla wagi? Dla wagi karta lęków, czyli po pierwsze jest to karta, która mówi, że wagi mogą gorzej spać i mogą mieć lęki. Na szczęście przy dziewiątce mieczy, tak jak gdyby te lęki wyglądają bardziej na groźne niż są w rzeczywistości, tak? Czyli rozpuścić, pozbyć się lęków. Co dla skorpiona? Dla skorpiona księżyc. Czyli generalnie intuicja wasza może wzrosnąć, możecie być bardziej wrażliwi. Gdybyście wykonywali jakieś zawody typu wróżka albo artystyczne, to dobra karta. W każdych innych będzie trudno, bo możecie mieć lenia i nierówne stany emocjonalne. Raz góra, raz dół. I również wasze wahania nastrojów mogą być bardzo chwiejne. Co dla strzelca? Dla strzelca czwórka denarów. Czwórka denarów mówi: rób wszystko tak, jak należy, małymi łyżkami, małymi kroczkami, wtedy zbudujesz duże rzeczy. Dopilnuj wszystkiego, dopilnuj wszystkiego również w szczególe. Zwróć uwagę na stawy, szczególnie związane z nogami.
I dla koziorożca, dla koziorożca as pucharów, as miłości, czyli dobra karta do spraw uczuciowych, dobra karta do spraw również związanych z twórczością, przyjaźniami, z miłymi osobami. Rozmawiajmy i się na nie otwierajmy. Tutaj pan Józef przypomniał, nie zapominajcie o polubieniach, nie zapominajcie. Co dla wodnika, bardzo lubię kartę głupiec, karta zero, czyli to, jaki będzie ten dzień, w dużej mierze zależy od ciebie, natomiast generalnie postaw, staw, postaw na lekkość, głupawkę, przebywanie z osobami charyzmatycznymi, które podnoszą ci energię. Raczej jakichś takich długoterminowych decyzji nie podejmuj. Nieraz też, znaczy nie nieraz, zazwyczaj też głupiec to sprawy związane z dziećmi albo zwierzętami. Słuchajcie, tak, karty dziękczynne. Najpierw bym chciała jednemu panu, bo dzisiaj do mnie alkohol taki dotarł, jednemu panu podziękować za to prezent urodzinowy. Alkohol rzadko piję, ale na przykład cynamonowy alkohol lubię, bardzo lubię, no nie będę reklamowała, jaki lubię, ale akurat tego jeszcze nie próbowałam, więc spróbuję, więc nie będę wymieniała imienia tego pana. Pan powiedział, proszę mi nie wyciągać karty, ale nie będę wy, wy, wymieniała imienia. Dla pana, który w prezencie urodzinowym przysłał mi dobry alkohol, bardzo dziękuję. I kariera dla pana, proszę pana, zdrowy styl życia. Archanioł Rafael mówi do pana, jedz zdrowe pożywienie, wysypiaj się i ćwicz regularnie, by utrzymać optymalny stan zdrowia. Czyli teraz, proszę pana, proszę zadbać o czystość w głowie, czystość w organizmie, może jakiś detoks, a przynajmniej otworzyć się na zdrowe żywienie. To bardzo, bardzo dziękuję za prezent. Teraz tak, karta zamu, karty jeszcze. Wczoraj był u mnie Sylwester Chordecki. Wczoraj był do mnie u mnie Sylwester Chordecki. Od Sylwka dostałam pięknego anioła na urodziny, tak? I mówię, Sylwek, wiecie kto Sylwek Chordecki, numerolog? I mówię, Sylwek, oglądaj jutro energetykę, wyciągnę ci kartę dziękczynną. I wyciągam dla Sylwka. Dziękuję, Sylwek, że o mnie pamiętałeś. I dla ciebie karta przepiękna. Jesteś bezpieczny. Archanioł Michał mówi, ochraniam cię przed niższymi energiami, stoję na straży przy tobie, twoich bliskich i twojego domu. Jesteś bezpieczny. Przepiękna, przepiękna rzecz. I teraz karty dziękczynne, nie dziękczynne, zamówione dla Krysi Raczyńskiej. Zamówiona karta, zamówiona karta dla Krysi Raczyńskiej. Dla Krysi, Krysiu, teraz nadszedł czas dla ciebie, nauka i przekazywanie wiedzy. Archanioł Zadkiel, miej otwarty umysł i ucz się nowych rzeczy, a następnie przekazuj je innym. Krysia napisała, że Sylwester ładnie maluje, ale to chyba, słuchajcie, nie malowany, to jest wydruk. To nie jest jego obraz, ale Sylwester jak najbardziej maluje. Krystyno, słyszałaś, nauka i przekazywanie wiedzy, rozwijaj, kochana, się dalej i na kłopoty nauka i przekazywanie wiedzy. Krystyna, mądra dziewczynka, znam osobiście z Gliczarowa. I teraz <clears throat> momencik, otworzę karty, otworzę konto, gdzie są karty, gdzie są wpłaty dziękczynne. Mhm. I już pa-, patrzymy. I teraz tak, na pewno karta dla pani Aliny, Aliny, drugie imię na literkę F i nazwisko na literkę M. I zaraz zobaczymy, czy to jakaś specjalna darowizna. Nie, darowizna, więc pani, pani Alino, pani Alino M z całego serca dziękuję i w podziękowaniu dla pani karta dziękczynna. Troszcz się pani Alinko o siebie. Archanioł Gabriel mówi, gdy troszczysz się o dzieci, w istocie troszczysz się także o dziecko w tobie. Obydwie aktywności są teraz ważne dla ciebie. Czyli bądź dla siebie, pani Krystyno, delikatna, dobra, troszcząca się. I jeszcze bym tak dodała egoistyczna. I jeszcze dla pani Anny B. też wpłata, wpłata jako darowizna, darowizna wszystkiego najlepszego, czyli urodzinowa. Dziękuję bardzo. Dla pani Anny karta delikatność. Archanioł Sandalfon mówi, bądź teraz delikatna wobec siebie, otaczaj się łagodnymi ludźmi, sytuacjami i środowiskiem. Przepiękna. Kubuś, pokaż się ładnie Państwu, bo Kubuś teraz robi, przymierza koszulę. Pokazujesz się? Pokazujemy się. Czy się, ale bardzo ładnie.
No dobrze, no. Czy się mieszczę?
Czy się mieszczę?
Bo przytyłem, bo przytyłem.
Sprawdzał, sprawdzał, czy się mieści. Patrzcie, mieści się i wcale nie jest obcisła.
No.
Dobrze, kochani, dziękuję bardzo. Zastanawiam się, czy dzisiaj robić energetykę na czwartek, czy nie. Robimy głosowanie. Trzy pierwsze osoby. Jeżeli robić tak, jeżeli nie robić, to nie. Trzy pierwsze osoby. Niech się wypowiedzą. Nie, nie, super chłopak, to się nie liczy. Pani Beata tak i pan Józef robić.
Nie.
Tak, nie, wyszło, że tak.
Nie.
Wyszło, nie, pierwsze dwie osoby, trzy osoby się liczą. Jedna jest na nie, druga super chłopak, więc się nie liczy to. Pani Beata tak i pan Józef robi, czyli robię. Czyli za chwilę spotkanie, pokaż się w garniturze, ale o, nie chcę się pokazywać. Dobrze, kochani, do zobaczenia za chwilę, pa.